Siemka ziomki! Mówi do Was wnuczka i oto moja nowa seria, czyli wymiany L P S. A więc tak, ym, kręcę to... nieważne. W każdym bądź razie nie wiem, czy seria będzie kontynuowana, ponieważ nie wiem, czy będę się wymieniała. Zobaczę. I to była tylko pierwsza moja wymiana, którą y, zrobiłam z Muffinką. Link kanału y, jest w opisie. A teraz zapraszam. Pierwszym L P S-em jest taki lis. Zawsze w mojej kolekcji chciałam mieć lisa i nadarzyła się okazja do wymiany, więc oto i on. W sumie ona. Jeszcze nie wiem, jak ją nazwę. Zobaczymy się. I drugi L P S, taki misiu. Jezu, on jest bardzo słodki. Bardzo mi się podoba. Tylko taki mały teddy bear. Jezu, masakra, <laughs> ale mi się podoba. Jeszcze nie wiem, jak go nazwę, może właśnie teddy. Bardzo mi się podoba. Tak L P S-y prezentują się razem z akcesoriami, a tak w ubranku. Jeżeli chodzi o wymiany, to y, L P S-y, z którymi się wymieniam, pokażę w jakimś innym filmiku, może w drugich wymianach. Nie jestem jeszcze pewna, bo jeszcze muszę je znaleźć, a uwierzcie mi, jest ich naprawdę dużo. Ten filmik jest dedykowany dla Muffinki. No, chciałam powiedzieć Muffin. Dla Muffinki pozdrawiam cię i dziękuję, że się ze mną wymieniłaś. Jeżeli chciałabyś się jeszcze czymś wymienić, to pisz w komentarzu. Wy też piszcie w sumie, jeżeli macie coś do zaoferowania. Nie, u, nie wymieniam się y, unikatami, ponieważ jestem do nich przywiązana i boję się, że zostanę oszukana. L P S-ami wymieniam się tylko osobiście, nie przez internet, chociaż jeszcze się nad tym zastanowię. Wymieniam się także akcesoriami. Żeby nie było, że odgapiam od Muffinki. <sighs> Już dawno miałam założyć tą serię i jeżeli macie do mnie żal, to po prostu przepraszam cię, Muffinka, za coś, czego no cóż, nie zrobiłam, no chyba że dla ciebie to jest zgapienie. W sumie to każdy, prawie każdy youtuber robi wymiany. Ale tak na wszelki przypadek przepraszam cię, że od ciebie zgapiłam. Myślę, że wszystko powiedziałam już w tym filmiku i tak jak już mówiłam, filmik dedykowany Muffince. Zapraszam do łapkowania, komentowania, subskrybowania oraz wymiany. Jeżeli macie jakieś propozycje, piszcie tu, o, na dole w komentarzach.
I no jakoś się skontaktujemy. Przez Skype'a i y, może jak coś mam też Aska i inne takie tam. <laughs> Dobra, no to to było na tyle. Buziaki. A więc głupia ostrość mi przeszkadza. Myślę, że już powiedziałam wszystko. Myślę, że znowu tracę ostrość.